Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć o liście rzeczy, które uważam, że sprawiają, że moje stylówki są lepsze, fajniejsze, bardziej stylowe, sprawiają mi znacznie więcej satysfakcji. Zauważyłam, że odkąd bardziej świadomie i bardziej bezkompromisowo przede wszystkim podchodzę do rzeczy, które dokładam do swojej szafy, i myślę, że tutaj poprzedni rok, czyli ten 2025 był dla mnie taki przełomowy, bo byłam najbardziej restrykcyjna, jeżeli chodzi o rzeczy, które kupowałam. I kupiłam tych rzeczy w ogólnym rozrachunku najmniej ze wszystkich poprzednich lat. To paradoksalnie zauważyłam, że najłatwiej i najlepiej komponowało mi się w tym poprzednim roku stylówki i oczywiście to kontynuuję cały czas. I tak się postanowiłam zastanowić nad tym, co tak dokładnie na to wpłynęło i wyszła mi lista 8 rzeczy, które uważam, że są odpowiedzialne właśnie za moje aktualne podejście do komponowania stylizacji i za to, że mam wrażenie, że one są jeszcze fajniejsze i jeszcze lepsze niż były kiedyś. Więc nie przedłużając, chciałabym zacząć od tego, że w końcu mam bardzo dobrą podstawę garderoby. Ja zrobiłam sobie takie ćwiczenie w poprzednim roku albo nawet trochę wcześniej, co by się stało albo co bym dodała do swojej garderoby, jakby moje wszystkie ubrania zniknęły. I właśnie na podstawie tych przemyśleń wyszła mi taka idealna baza i idealny zestaw do tego, jak ja chcę się ubierać. I to wcale nie jest jakaś bardzo duża liczba rzeczy, tylko takie rzeczy, które zaspokajają moje podstawowe potrzeby ubraniowe, oczywiście zgodne z moim stylem, oczywiście zgodne z moim trybem życia i tym, co robię na co dzień, jak pracuję i czym się zajmuję. I taką podstawę przede wszystkim na jesień i zimę sobie stworzyłam. I tak jak już Wam wspominałam w którymś z poprzednich filmów, ja przez ten czas kompletnie nie myślę o tym, co ja mam założyć na siebie, tylko biorę po prostu te moje podstawowe ubrania, które wiem, że lubię i się dobrze w nich czuję i dobrze w nich wyglądam. I mając taką podstawę, mogę się dopiero wtedy zastanowić trochę bardziej kreatywnie nad tym, jak tę stylówkę podkręcić rzeczami, które są takie bardziej unikatowe, charakterystyczne, a które przede wszystkim podkreślają ten mój styl. I mam nadzieję, że jak zrobię sobie takie ćwiczenie związane z bazą albo uzupełnię moją bazę na wiosnę i lato, to wtedy będę miała pokryty cały rok, tak stuprocentowo, jeżeli chodzi o podstawowe ubrania. I dzięki temu właśnie będę się mogła skupić na tych bardziej stylowych, tych, które bardziej odzwierciedlają mój wewnętrzny charakter.
Druga rzecz, która uważam, że sprawia, że moje stylówki są lepsze, to jest takie bardzo szerokie podejście do akcesoriów. Bo oczywiście poza biżuterią, jakimiś dodatkami, ja jako akcesorium traktuję również fryzurę, makijaż, jeżeli go mam lub to, że go nie mam, paznokcie i wszystkie takie rzeczy, które w ogólnym looku robią całą sylwetkę. Więc wykorzystywanie tego do urozmaicenia tej podstawowej stylówki to jest coś, co aktualnie bardzo mocno rozwijam, bo wśród moich akcesoriów poza biżuterią, rzeczami do włosów albo samymi włosami są też takie rzeczy, których wcześniej nie nosiłam, czyli na przykład apaszka. I właśnie ten punkt to jest coś, na co zwracam aktualnie największą uwagę i co myślę będę chciała jeszcze dopracować, tak jakby doprowadzić może nie do perfekcji, ale do tego, żeby móc pokazywać za pomocą tych akcesoriów siebie, swoje podejście do stylu, swoje odzwierciedlenie mojego charakteru w moich ubraniach. Trzecia rzecz, wyodrębniłam sobie dwa typy rzeczy, które de facto są akcesoriami, ale ja je traktuję zupełnie osobno i to są buty i torebki. Wyodrębniłam je dlatego, że uważam, że dobry but albo dobra torebka, albo na przykład te dwie rzeczy razem, o ile nie konkurują ze sobą, potrafią zrobić absolutnie całą stylówkę. I możecie być ubrani w zupełnie, zupełnie prosto, w ogóle nie wyróżniająco się, a będziecie mieć na sobie jakiś fajny but albo jakąś super ekstra torebkę. I wtedy tak jakby nie będziecie potrzebować nic więcej, bo ta stylizacja będzie sama za siebie mówić, że jest na takim trochę wyższym poziomie niż po prostu taka zupełna podstawa garderoby. I w tym punkcie u mnie zdecydowanie przeważa jakość nad ilością, bo ja kupuję torebki bardzo rzadko, mam tych torebek dość mało, ale to są torebki, które ja kocham całym sercem i których za nic bym się nie pozbyła, ze względu na to, że właśnie mają ten potencjał do zrobienia całej stylówki. I oczywiście, jak już wiecie, jeżeli mnie obserwujecie trochę dłużej, moje torebki prawie wszystkie są od Zosi Chylak i tej marce jestem bardzo wierna i uważam, że one mają ten faktor zrobienia całej stylówki jedną torebką. Tak samo podchodzę do butów, muszą być bardzo wysokiej jakości, ale w butach mam jeszcze ten jeden element, który jest dla mnie nie do przejścia, jeżeli go nie ma, a jest to wygoda. Jeżeli dla mnie but jest niewygodny, to ja go po prostu nie będę nosić, choćby nie wiadomo jak ładny był. Dlatego też nie mam w swojej szafie ani jednych szpilek poza butami do tańca. I to były punkty skupione głównie na rzeczach, które tworzą stylówkę, a teraz mam też 5 punktów, które są skupione głównie na takich zachowaniach albo podejściu. I pierwszy z nich jest bardzo zaskakujący i sama się zdziwiłam, kiedy to zauważyłam, że im mniej czasu poświęcam na obserwowanie innych ludzi w internecie, I influencerek, redaktorek modowych, czy nawet zdjęć na przykład z Fashion Weeków, które się już za chwilę zaczynają, bo w przyszłym tygodniu zaczyna się Fashion Week w Kopenhadze. Więc im mniej poświęcam czasu na oglądanie tych stylówek, tym więcej chcę wymyślać sama. I więcej takich różnych pomysłów na ubranie się bierze się z mojej głowy, z mojej kreatywności, niż wtedy, kiedy oglądałam więcej influencerek i próbowałam się nimi zainspirować. I może jest to takie <laughs> trochę przeciwne do tego, co zwykle się myśli, no bo wiadomo, że jeżeli się otaczamy większą liczbą materiałów, gdzie ludzie są fajnie ubrani, to to może nas inspirować do tego, żeby samemu się fajniej ubierać. U mnie zadziałało to odwrotnie. Im mniej miałam takich informacji z zewnątrz, tym bardziej moje wnętrze zaczęło dawać o sobie znać i tym częściej zaczęłam wymyślać jakieś różne połączenia, różne pomysły na noszenie moich rzeczy w taki sposób, żeby to było jeszcze ciekawsze i jeszcze bardziej stylowe. Kolejny punkt, punkt numer 5, to jest kierowanie się intuicją. Ja zauważyłam, że jak widzę jakieś rzeczy w sklepie, najczęściej w sklepie, rzadziej online, to one potrafią do mnie wołać. I to może być coś, nad czym się nie zastanawiałam wcześniej, to może być coś, czego nie szukałam na przykład wcześniej, a sprawi to na mnie takie wrażenie i tak bardzo gdzieś tam się zakotwiczy w moim umyśle, że najczęściej jak to zauważę gdzieś w takim regularnym sklepie, to po jakimś czasie po to wracam, bo to jest coś, co ja tak jakby intuicyjnie przepływa przeze mnie, że chciałabym tę rzecz mieć w swojej szafie i zauważyłam, <laughs> że jak decyduję się na takie zakupy, zauważyłam to po kilku latach, bo mam takich rzeczy sporo z czasów, kiedy robiłam więcej zakupów. W zeszłym roku chyba dwie takie rzeczy trafiły do mnie do szafy. To ja noszę tę rzecz z bardzo dużą satysfakcją i ona wtedy mi robi stylówkę. Więc staram się zwracać większą uwagę na to, w jaką stronę albo do jakich rzeczy mnie ciągnie. I to są absolutnie pojedyncze elementy typu para butów we wzór wężowej skóry na przykład. I jestem teraz na takim etapie, że pozwalam sobie po prostu pójść za tą intuicją, wybrać tę rzecz i tak ją zainkorporować do mojej szafy, żeby właśnie ona sprawiała, że moje stylówki są jeszcze fajniejsze. Szósty punkt, który sobie tutaj zapisałam, nazwałam szukanie nowych sposobów na stare ubrania.
I nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie jakieś nieoczekiwane połączenia, których wcześniej nie wykorzystywałam, ale też na przykład wykorzystywanie agrafek, wstążek, różnych innych rzeczy, które łatwo można zaaplikować do prostego ubrania, tak żeby uczynić je ciekawszym. I czasami właśnie wykorzystanie przypięcia agrafki gdzieś tam przy koszuli i związanie tej koszuli tak, żeby ona miała bardziej taliowany kształt, robi nam efekt takiego wyrafinowanego ubrania, które ciężko, mam wrażenie, znaleźć w sklepach, tak żeby ono miało fajną strukturę i fajny kształt, ale nadal było bardzo dobrej jakości, więc aplikuję sobie te wszystkie rzeczy do moich ubrań i tak w ten sposób powstała na przykład sukienka, która zamiast mieć zamek zapinany do samej góry, obszyłam ją lamówką i mam wtedy gołe plecy i taką kokardkę na karku zawiązywaną, co sprawiło, że ta sukienka wydała mi się bardziej ciekawa i chętniej ją wtedy nosiłam. Punkt siódmy to jest strojenie się. Jakiś czas temu usłyszałam albo zobaczyłam gdzieś na jakiejś rolce w social mediach oczywiście, nie bój się być najlepiej ubraną osobą w biurze. I to jest coś, co do mnie bardzo przemawia, bo ja przeważnie jak się stroję albo ubieram, to wychodzę najczęściej do pracy, bo znacznie częściej chodzę do biura niż wychodzę na jakieś, nie wiem, wydarzenia, zwłaszcza teraz, jak jest zima. I takie bezkompromisowe podejście, nie ograniczające się, nie ograniczające swojej kreatywności w tym, co chcemy założyć, bo myślimy, że nie wiem, do pracy tak nie wypada, albo wtedy za bardzo będę się wyróżniać. To jest coś, co kompletnie mnie nie dotyczy. I ja lubię się wyróżniać, lubię być ubrana w taki sposób, że widać, że chcę wyrazić siebie, a nie, że to tylko po prostu jest jakiś mundurek, w który wskoczyłam. Wiadomo, że nie robię tego codziennie, bo oczywiście też mam mundurki, w które wskakuję, ale wtedy, kiedy mam ochotę się wystroić, to wtedy nic mnie nie powstrzymuje i uważam, że dzięki temu też moje stylówki mogą ewoluować, mogą stawać się jeszcze lepsze niż już są w mojej opinii oczywiście. I ósma, ostatnia rzecz, którą zapisałam sobie tutaj na liście, jest bardzo mocno połączona z poprzednim rokiem i z moją przemianą i z moim ogarnięciem mojego zdrowia przede wszystkim, bo jeszcze większą chęć do komponowania fajnych stylówek, fajnych zestawów, satysfakcję z noszenia fajnych ubrań, moich ubrań, które mam, daje mi dbanie o siebie. Im lepiej się czuję w swoim ciele, im więcej mam energii dzięki ćwiczeniom, dzięki regularnemu wysypianiu się, dzięki suplementom, które biorę, tym bardziej chce mi się właśnie eksperymentować z ubraniami, tym bardziej chce mi się stroić, tym bardziej chce mi się nosić te ubrania, które mam i mieć z tego po prostu dużą satysfakcję, bo nie mam z tyłu głowy czegoś takiego, że się kiepsko czuję fizycznie, bo na przykład mam wzdęcie od rana do wieczora.
I zadbanie o siebie, zadbanie o aktywność fizyczną, co też się tak jakby przekształciło na zmianę mojej sylwetki, dodało mi dużo takiej pewności siebie w ubieraniu się i w eksperymentowaniu przede wszystkim z tymi rzeczami, które mam. Czyli wspomogło praktycznie wszystkie punkty, o których powiedziałam wcześniej. Muszę się Wam przyznać, że ja na początku poprzedniego roku czułam się trochę zmęczona modą. Czułam się trochę tak, jakbym nie potrafiła wznieść się na taki pułap komponowania stylówek jak kiedyś. Jakbym straciła jakąś swoją iskrę w wymyślaniu różnych połączeń i się zastanawiałam, dlaczego tak jest, skąd to się bierze, czy mam szansę to zmienić. I muszę Wam powiedzieć, że właśnie te małe kroki, które zrobiłam, które są przede wszystkim związane z moim zachowaniem i moim podejściem do życia, nie robiłam ich po to, żeby komponować lepsze stylówki, tylko to tak jakby się zadziało przy okazji. Więc skupiłam się na tym, <laughs> żeby poprawić swój komfort życia, a przy okazji odzyskałam to coś, czym się cieszyłam bardzo długo i co w sumie mnie popchnęło w kierunku mody jako pasji, czyli takie kreatywne wymyślanie różnych stylówek, różnych połączeń, ubierania się w inny sposób niż wszyscy, którzy w tym czasie byli dookoła mnie. I bardzo się cieszę z tego, że to odzyskałam i myślę, że to pozwoli mi jeszcze lepiej, jeszcze bardziej rozwijać się modowo w najbliższych miesiącach i latach i bardzo się z tego cieszę, więc chciałam się też z Wami tą radością podzielić. Dajcie znać, co myślicie o takim podejściu i czy Wam się też przez przypadek, robiąc rzeczy z zupełnie innym zamysłem, zdarzyło poprawić Waszą ogólną stylówkę albo Wasze stylówki, które nosicie na co dzień. Za dziś dziękuję i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!